A pan już się zdecydował?
Ale
Będzie pan startował?
No będziemy o tym rozmawiać.
A czy,
Przepraszam, czy można się spodziewać kartoniadów i puczy w tym Sejmie, czy nie bardzo?
To od pani zależy, pani redaktor.
Ode mnie? W jakim sensie?
czy obawia się pan kontrkandydat, czy kontrkandydata Zdrojewskiego się pan obawia, czy nie?
W jakim sensie?
To jest poważny kontrkandydat.
Ale na razie nie ma tych wyborów, jeszcze nie są ogłoszone. Na razie są prawybory prezydenckie, później, później decyzje o kalendarzu wyborczym wewnątrz partii. To ma wszystko swoją, swoje sekwencje. Także
Kiedy wybory na szefa Platformy powinny się odbyć według pana?
według statutu, czyli w styczniu.
W styczniu, ale na początku stycznia, na końcu stycznia.
No to zależy od, od, od ustaleń od, w grudniu, tak jak powiedziałem. No tak.
Ale sądzi pan, że... Dobra.
No myślę, że tak. No, demokracja, trzeba szanować wyrok demokracji. Demokracja dała większość senatorom opozycji. Dzięki bardzo.